Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich aniołów, których Bóg stworzył. Jedni są w niebie, inni są w kosmosie. Ci w kosmosie mają problem, czyli my, bo nie widzimy nieba, ani go nie dotykamy, jedynie możemy sobie o nim marzyć. To, co nas spotyka w tym świecie dobrego i pięknego, to tylko nam przypomina to piękno, które jest po drugiej stronie. I całą naszą misją życiową i celem życia jest właśnie osiągnąć tą drugą stronę, czyli niebiańską przyjemność, niebiańskie piękno, niebiańską sztu- sztukę, która jest tworzona na cały czas w niebie. Wszyscy są tam kreatywni, bo szukają miłości i poszukują piękna. To szukanie i <clears throat> tworzenie tej miłości jest już miłością. To jest niewyobrażalne i tak piękne, że nie da się tego opisać ludzkimi słowami ani niebiańskimi. To jest tajemnica. Jak to się dzieje, że mamy świadomość, że możemy odczuwać, że możemy kochać. To jest tajemnica i niech ona, ta tajemnica taką już pozostanie. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę wszystkim. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy, sprawy Kościoła, sprawy państwa, sprawy protestów, jakie były wczoraj wspaniałe przeciwko właśnie Zielonemu Ładowi. W niedzielę o dwudziestej chyba bodajże będzie film na Republice puszczany. Raz proponuję oglądnąć o tym Zielonym Ładzie, jakie to jest wielkie kłamstwo, że to tylko korporacje i biznesmeni na tym zarabiają, nikt inny, reszta to jest no, nie powiem brzydko. <laughs> W każdym bądź razie to jest wszystko oszustwo. Na tym zarabiają pewne, pewne państwa, pewne korporacje. Mamy, mają nas zagłodzić. I to, żebyśmy byli biedni, bo wtedy ci władcy mogą rządzić łatwo.
Ale to nie jest takie proste. Trzeba się temu przeciwstawić i wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkich ludzi, którzy myślą odwrotnie. Przeciw tej zielonej, czerwonej yy, zarazie, która nadchodzi właśnie, którą Tusk promuje, <clears throat> całe P O. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I jeszcze w naszych intencjach odmówimy zdrowaś Mario, bo dzisiaj jest sobota, to Matki Bożej. Oby nam było lepiej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> To wiersz wam przeczytam Maćka. Sen bolesny. <clears throat> Sen bolesny, czerń, pleśń, nicość. Odchodzę spełniony w bólu. Przechodzę jak bolesny cień. Kto zna Ciebie, o władco, bezbolesnej mistyki? Kto już skosztował Twych darów, o ile je widział, zasmakował? Ile jeszcze własnych trupów, padliny ze starych myśli będę musiał strawić, by duch się ocknął jak jaśmin na wiosnę? Wiem, nie wiem i znaków na ziemi brak, albo moje oczy już wyblakły w szarości marców i kwietniów. <clears throat> I parę myśli z drugiego tomu. Bóg jest tajemnicą i człowiek nie jest zdolny tego pojąć. Musi do wszystkiego podchodzić z wiarą, ale im większa wiara i ufność, tym większe zrozumienie tej tajemnicy. I Ojciec Pio mówi tak: w niebie jest jawność, nie ma tajemnic, lecz nie wszystko możemy wiedzieć, gdy chodzi o Boga.
Tam w niebie wiedzą, jak został ten świat stworzony, dlaczego i tak dalej. Ten materialny. Natomiast jak kiedyś mi mówił, że aniołowie w niebie nie wszystko wiedzą. No po co? Skoro możemy się cieszyć czymś jeszcze innym, wiedza jest jednym z elementów cieszenia się. A najważniejsza jest miłość. Zmysły miłości, one cieszą. Spełniać wolę Boga, ona zawsze jest najlepsza, najkorzystniejsza dla nas. Oznacza między innymi korzystać z własnej woli. Wolą Boga jest nasza wolna wola, obojętnie co robimy. Mamy też w wyposażeniu od Boga nakładkę na wolną wolę, sumienie. Wiemy, co jest dobre, a co złe, wedle własnego osądu. I z tego się rozliczymy, tak samo w cywilizacjach kosmicznych, jak i u Boga. <clears throat> Odpowiadamy tylko za to, co świadomie źle robimy i sumienie nam to wyrzuca. Jeśli sumienie cię nie wyrzuca, to nie będziesz sądzony. Nie, no bo jak? Jak ty nawet nie wiesz, czy robisz do, źle, <laughs> czy dobrze. Na ogół ojciec powiedział tak. Wszyscy mają sumienie i wszyscy wiedzą, czy robią dobrze, czy źle. No ale są okoliczności, takie algorytmy, algorytmy życia, że czasami poprzez reinkarnację i następne doświadczenia nie wszystko poznaliśmy, nie mamy tej mądrości jeszcze do końca i czasami popełniamy coś, co jest niedobre, ale ta osoba uważa, że to jest dobre i z tego powodu nie będzie osądzana. Bóg nikogo zresztą nie sądzi, sami się osądzamy. Nasze własne sumienie jest naszym sądem. Jeśli się czujesz dobrze, to wszystko gra. <clears throat> Ale jak mówię, tutaj jest dokonywany wzrost naszej duszy. Musimy <clears throat> replikować dobro i miłość. To wtedy poszerzamy swoje horyzonty myślenia i odczuwania. Jesteśmy coraz łagodniejsi, coraz lepsi, coraz piękniejsi na duszy, a w niebie będziemy i na ciele piękni. Tutaj to różnie bywa. To ciało zresztą nie, nie może wejść. Ciało i krew i kości nie wchodzą do nieba, także zapomnijmy o tych formach. <clears throat> Nasz wzrost duchowy w dużej mierze zależy od tego, kto na jakim terenie lub na jakiej planecie się urodził i jakiego światopoglądu zaczerpnął od lokalnej kultury.
Duchowi, jak i polityczni przywódcy, jogowie różnej maści, mistrzowie i księża powinni być sprawdzani do, sprowadzani do parteru, ponieważ to, co oni prezentują w ponad dziewięćdziesięciu procentach, pięciu procentach jest nieprawdą, a tylko i wyłącznie ich osobistym punktem widzenia, podpartym nadbudową kultury i przestarzałej tradycji. Owszem, mamy budować kulturę, od kultury zaczynamy i na tradycję też trzeba pozytywnie spojrzeć, ale trzeba ją ciągle odnawiać, bo, bo zarośnie jeszcze czymś gorszym. Trzeba ją odświeżać, odmalowywać, restaurować. Następna myśl. Bóg raz stworzył określoną liczbę aniołów i swój anielski kosmos, niebo i więcej dusz nie stworzył, słowo Ojca Pio. Cóż tu dodać czy ująć? Taka wola boska. Jeśli na ziemi rodzą się ludzie, to są nimi właśnie ci aniołowie w określonej ilości, którzy oczywiście upadli, część z nich, i obecnie żeglują po fałszywym niebie kosmosie. Prosty przelicznik. Im nas jest więcej w kosmosie, tym gorzej świadczy o nas. Bo to oznacza, że bardzo mało nas się zbawia i wraca do Boga. Całe rzesze nadal pozostają w niewoli anielskich manipulantów, więźniami są w niedoskonałej materii i rodzą się na tych ziemiach z konieczności lub z własnej woli, by czerpać, by cierpieć i umierać. My też. Jest określona ilość aniołów i w niebie jest ta część większa, a ta, co wyszła, to jest w kosmosie i oni się tutaj odnawiają, czyli przechodzą przez reinkarnację, bo sami wiedzą, że nie, nie udoskonalili swojego, swojej duszy, więc wracają. Jest to Boże miłosierdzie, jest Bóg na to pozwolił, nad wszystkim ogólnie, o wszystkim ogólnie wie i pozwoli, pozwala na to, że możemy się y, ponownie rodzić. Zresztą Jezus też to mówi, jeśli się nie narodzicie z wody i z ducha ponownie, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I jest ta reinkarnacja po to, żeby się edukować. Ona jest tylko po to potrzebna, nie żeby czerpać, ktoś tam czerpie, no ezoterycy to różnie wymyślają. Ktoś puści taką famę, że kosmici tam czerpią jakieś niesamowite energie z tego cierpienia, z tych radości, są wszyscy popodłączani, bzdury kompletne. Może i tak jest, że, że Czy ktoś tam przez nasze cierpienie czerpie jakąś moc, tak jak Tusk na przykład. Przez nasz brak oporu i brak sprzeciwu on czerpie radość i chwali się, że podbił Polskę i niedługo Polskę złączy z Niemcami. No to coś takiego jest. I z Moskwą. Ale to tak nie działa. Każdy jest wolny, indywidualny. Ojciec Pio mówi, że nikt, nie jesteśmy przedłużeniem niczyim, niczyjej duszy innej. Jesteśmy wolni sami w sobie. Możemy oczywiście być manipulowani wiedzą, jakimiś kłamstwami wyborczymi. No to tak, to możemy być, łatwo uwierzymy, ale to jest kwestia naszej wiary, braku zaangażowania w poznanie i w prawdę. Jakbyś poznał prawdę i był za prawdą, to byś poznał, wiedział, że Tusk wszystko kłamie. Od A do Z to jest jedno wielkie kłamstwo. <clears throat> Jeszcze jedna myśl. Idee i wzorce otaczają każdego człowieka, przenikają go do głębi, formułują jego umysł i przekonania. Jeden człowiek lubi to, inny coś innego. Jednego duchowe koncepcje drażnią, uważa je za czystą fantazję, innych one pociągają. Jedni powołują się na podstawy, czyli na tradycyjne przekazy, dogmaty i stare moralne, morale, reguły postępowania. Inni odrzucają przeszłość i teraźniejszość, uważają za, uważają za najlepszy sposób na życie. Wszystko to nas czegoś uczy, lecz jest to zbyt dużo kantów, o które się obijamy i duchem cierpimy. Prostota i nieprzejmowanie się daje większe korzyści, a miłość do wszystkich i przebaczenie wszystkim z serca daje największe korzyści, jak mówi ojciec Pio. <clears throat> Często powtarzał, żeby się niczym nie przejmować. Mi mówił nieraz, niczym się nie przejmuj, jeśli tylko potrafisz. A innym razem mówił, tu mnie siecz, tu mnie pal, bylem w przyszłości miał raj. Bo wiem, że tu wszyscy będziemy cierpieć i płakać do poduszki i za poduszkę. Różne są sytuacje w rodzinach, w społeczeństwie, w polityce i musimy, i cierpimy. I w naszym ciele również nieraz zachorujemy i cierpimy. Więc tutaj cierpienie będzie i dlatego ojciec, pocieszając nas, mówi, tu mnie siecz, tu mnie pal, bylem w przyszłości miał raj. Bo najważniejszy jest ten raj, niebo, do którego podążamy.
I w tym grajdołku mamy się nie przejmować. No bo jak się będziesz przejmował, to zachorujesz psychicznie i wylądujesz w psychiatryku najczęściej. Jak z Majką żeśmy jechali na kontrolę, często jeździmy, to tam w tym psychiatryku no to jest pełno. <laughs> Ile tam ludzi jest, to sobie nawet nie wyobrażacie. I co chwilę jakaś karetka, policja przyjeżdża, kogoś w kajdankach takiego krzyczy, mówi o Jezusie, że Bogiem jest, że Jezusem jest, że nie wiadomo co, inne bzdury, agresja i tak dalej, bo ludzie zachorowali psychicznie. Od tego właśnie braku poznawania. Gdyby rodzice dobrze uczyli, dobrze promowali swoje dziecko ku duchowi, ku miłości i dobru, pokazywali tą wiedzę, po co jest człowiek i po co jest niebo i po co jest, jest kosmos, to by nie zachorowali i nigdy by się w psychiatryku nie znaleźli. Wiedza to potęga, wiedza to zdrowie. Tak samo lekarze, żeby kogoś wyleczyć, muszą mieć wiedzę. Z różnej, z różnych <laughs> dziedzin wiedzę. Najlepsza medycyna to jest chińska. Okazuje się, że oni mają ponad pięć tysięcy lat wiedzą. Polega ona na, na ciepłu i gorącu w organizmie. Język wszystko pokaże. Jeśli masz czerwony, to znaczy, że jesteś rozgrzany. Jak masz za blady, to anemiczny, będziesz miał żylaki, inne rzeczy, za słabe, ciśnienie i będzie dolegliwość. Radzę poczytać trochę o medycynie chińskiej. Ona jest najzdrowsza. Kiedyś przedwojenni lekarze to właśnie badali język, coś wiedzieli na ten temat. Język, różne formy języka są, jak się drży albo jest, ma być patynowy, lekko różowy patyna. Tak samo i trzeba badać sobie mocz, jakiego koloru jest. Po tym wszystkim wiemy, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy. Warto się tym zainteresować. Są na ten temat książki, można kupić. To tyle. I jeszcze wiersz. Mój tym razem. <clears throat> Tu jest. Taki trudniejszy może. Wcielenia. Co było potężne, cięższe niż wysiłek samego siebie, zawisło w tajemniczej ozdobie człowieczego chaosu. Dalej od słusznych uzasadnień rozprzestrzenia się ludzka energia przeciwnych wszechświatów, niczym zwycięstwo hostii.
Kołyszę się nad jeziorami marzeń, głód władania jednością, wcielonego chleba i wina. Dotykam gołej ręki zatopionej w nadziei. Czuję bezmiar zlokalizowanych dźwięków argumentacji mówiących o religijnych kryształach uczuć, przyjaźniach światów. <clears throat> Kiedyś pytałem ojca Pio o, o te słowo w Ewangeliach, że będzie, przyjdzie czas, że będzie jeden pasterz i jedna owczarnia. Oczywiście to nie, nie będzie to, i ojciec powiedział, że tak, ale to nie na poziomach religii, tylko na poziomie wiedzy i miłości. Jedna owczarnia. Pasterzem jest miłość, a owczarnią są nasze dusze, które musimy kształtować. To nie Jezus będzie pasterzem, to są bzdury oczywiście. To jest tylko przenośnia. Nowa wiedza i piękniejsza miłość wyzwala i to będzie ta owczarnia i ten pasterz, który nas wyedukuje, poprowadzi, czyli wiedza nas poprowadzi do nieba. Bo po co jest wiedza? Po to, żeby nas prowadziła do nieba, a nie w ten świat, materializm. Materializm to mamy na co dzień. Kurzu pełno wszędzie. To jest ten materializm. Cokolwiek ruszysz, to już jesteś w materii. A my mamy iść do niebiańskiej materii. Tam nie ma kurzu. <laughs> Tak jak tutaj nie trzeba harować, cierpieć i tam nie ma żadnego kołchozu. A tutaj mamy kołchoz. Państwa, władcy stwarzają nam kołchoz z każdego dnia poprzez prawa, podatki, inne rzeczy i złe, i złe idee ekonomiczne. Jedno państwo chce dominować nad drugim. Niemcy tutaj chcą rządzić całą Europą, a nawet światem, jak Scholz powiedział. Odbiło im kompletnie. To już w ogóle jest katastrofa sposobu ich myślenia. Oni są nieduchowi, nie rozumieją tej wiedzy właśnie. Gdyby rozumieli, to by całkiem inaczej mówili i działali inaczej. Także chwała rolnikom i solidarności. Niech żyje solidarność. I patriotyzm Jezusowy, czyli miłość do wszystkich, do dialogu, do rozmowy, do przebaczania. To trzymajcie się i pa pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas system miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas.